Dzień dobry, cześć i czołem. Ja jestem Ludzie z gry Hero Zero. Zapraszam do drużyny Loud of SummerSlam. Przyjmujemy od 45 poziomu. Wpisowe to jest 1500 zł, żeby mieć na wydatki. Chodzimy na ataki obrony, żeby nie było, że wszyscy w drużynie nie będą chodzić na ataki, albo jak ktoś będzie nas atakował. Trzydniowa nieobecność grozi wyrzuceniem. Trzeba mieć usprawiedliwienie, inaczej but i wyrzucamy z drużyny. Na doradcę należy zapłacić 5000 zł lub 5 oponek. Nie można przeklinać na czacie, bo to jest... Nie, ja takich osób nie szanuję. A dzienna składka wynosi 2000 zł na jedną osobę. Czyli codziennie wpłacamy po 2000 zł. Ja tutaj mam 46 level. Tutaj moje EQ. No, chwilowo taki słaby za bardzo jestem, ale ten. Zapraszam serdecznie do tej. Jeszcze trochę misji porobimy. Jak mi się uda chociaż jednego rozwalić. Dawaj, rozwal go. Teraz trochę lepszy nie jestem niż jak się z nim biłem ostatnio, to padłem jak on miał pół HP. Teraz widzę, że już łatwiej mi go rozwalić. Będzie rozwalić. Jest unik. Tylko żeby krytyk nie wszedł, to go rozwalę. Dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Jeszcze jeden, jeszcze jeden, no tak. No nie. Jest! Rozwaliłem go. Czy level? Nie, jeszcze nie. Nie, tego nie. Dobra, robimy następny. Jaki jest plan? 48 poziom. Padłem. No ale to na dzisiaj tyle. Zapraszam do mojej drużyny. Otwarte drzwi są plus 45. Nie trzeba być jakimś wykokszonym. Wystarczy umieć grać i być w porządku z nim. Do zobaczenia, mówił ludzie.